Nowy tydzień, nowe wydarzenia i nowe historie z serca naszej gminy. Jesteśmy tam, gdzie dzieje się coś ważnego, blisko ludzi, blisko spraw, które tworzą codzienność Nowogrodźca i jego okolic.
Zapraszamy na przegląd najciekawszych informacji z całego tygodnia, z miejsca, w którym tradycja spotyka się z nowoczesnością, a każdy dzień pisze nową historię naszej gminy.
Nowogrodziec, gdzie historia spotyka się z naturą.
W poniedziałek odbyła się dwudziesta szósta sesja Rady Miejskiej w Nowogrodźcu. Radni wysłuchali informacji przewodniczącej Rady Miejskiej oraz burmistrza dotyczących działalności w okresie międzysesyjnym. Podczas sesji Rada Miejska podjęła kilka istotnych uchwał. Radni zatwierdzili regulamin pracy Rady Społecznej Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Nowogrodźcu oraz wybrali biegłego rewidenta do zbadania sprawozdań finansowych placówki. Nie została natomiast przyjęta uchwała w sprawie powołania komisji konkursowej, która miała przeprowadzić postępowanie w celu wyłonienia nowego dyrektora Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Nowogrodźcu. Rada wyraziła zgodę na sprzedaż dwóch nieruchomości położonych w obrębie Wykrot oraz przyjęła uchwały dotyczące zmian w budżecie gminy i miasta Nowogrodziec na ten rok i zaciągnięcia pożyczki długoterminowej.
Policjanci z Komendy Powiatowej w Bolesławcu ostrzegają przed oszustwami związanymi z zakupem opału przez internet. W ostatnich tygodniach do funkcjonariuszy wpłynęło kilka zgłoszeń od mieszkańców, którzy stracili pieniądze, zamawiając węgiel lub ekogroszek na podejrzanych stronach. Policja apeluje o zachowanie ostrożności. Przed dokonaniem płatności warto sprawdzić, czy strona internetowa jest wiarygodna, zwrócić uwagę na adres, opinie innych użytkowników i dane kontaktowe sprzedawcy. Należy unikać ofert o podejrzanie niskich cenach i nie wykonywać przedpłat na nieznane konta bankowe.
W Bibliotece Miejskiej w Nowogrodźcu odbyło się otwarcie Zielonego Kącika Czytelniczego, nowej, przyjaznej przestrzeni stworzonej z myślą o najmłodszych czytelnikach i ich opiekunach. W wydarzeniu uczestniczyła pani Joanna Świder, burmistrz Nowogrodźca, dyrektor Gminnego Centrum Kultury i Sportu pani Agata Kleszczyńska oraz pracownicy biblioteki. Spotkanie miało wyjątkowy charakter. Pani burmistrz przeczytała dzieciom bajkę, wprowadzając ich w świat literatury i wspólnego czytania. Zielony Kącik Czytelniczy powstał dzięki grantowi przyznanemu przez Polskie Sieci Elektroenergetyczne S A w ramach programu Wzmocnij swoje otoczenie. To miejsce, w którym książki spotykają się z naturą, kolorowe, przytulne, pełne roślin, maskotek i zabawek. Odwiedzający mogą tu nie tylko wypożyczyć książkę, ale też spędzić czas w spokojnej atmosferze, odpocząć i cieszyć się wspólnym czytaniem.
W nocy trzydziestego pierwszego października w Wykrotach doszło do tragicznego pożaru, w którym spłonął dom. W jednej chwili zniszczony został dorobek całego życia – dach, strop i wnętrza budynku. Ogień pozostawił po sobie zgliszcza, a rodzina została bez dachu nad głową. Za zgodą poszkodowanych nagraliśmy krótki film pokazujący skalę zniszczeń. Obraz mówi więcej niż słowa. Widać, jak potężny był żywioł i jak ogromnego wysiłku będzie wymagała odbudowa domu. Z inicjatywy Zespołu Ludowego Zagajnik Wykroty, do którego należy również członek poszkodowanej rodziny, powstała zbiórka na odbudowę zniszczonego domu. Gmina i miasto Nowogrodziec wsparły organizatorów w przygotowaniu formalnym i nagłośnieniu tej inicjatywy. Środki zebrane podczas akcji zostaną przeznaczone na zakup materiałów budowlanych, naprawę dachu, stropu i przywrócenie rodzinie poczucia bezpieczeństwa. W najbliższą niedzielę o godzinie dwunastej w kościele parafialnym w Wykrotach odprawiona zostanie msza święta w intencji rodziny. Po nabożeństwie odbędzie się zbiórka pieniężna oraz sprzedaż ciast na rzecz sprawy.
Gmina Nowogrodziec konsekwentnie realizuje kolejne zadania poprawiające infrastrukturę drogową. W ostatnich tygodniach podpisano nowe umowy i zakończono odbiory inwestycji, które usprawnią komunikację oraz zwiększą bezpieczeństwo mieszkańców i przedsiębiorców. Podpisano umowę na przebudowę drogi gminnej w Wykrotach, w rejonie zakładu Toyota Boshoku Poland. Zakończenie prac zaplanowano na połowę grudnia bieżącego roku. trzeciego listopada odbył się odbiór przebudowy drogi dojazdowej do gruntów rolnych przy ulicy Wesołej w Zagajniku. Zadanie poprawi dostęp do terenów rolnych i ułatwi dojazd mieszkańcom. Z kolei piątego listopada zakończono budowę drogi gminnej w Czernej. Inwestycja kosztowała ponad sześćdziesiąt tysięcy złotych i znacząco poprawiła dostępność komunikacyjną nowej części miejscowości.
W Zebrzydowej powstało nowoczesne i bezpieczne miejsce do zabawy dla najmłodszych mieszkańców. Na placu czekają zjeżdżalnie, huśtawki, bujaki oraz edukacyjne elementy do wspólnej zabawy. Wszystkie urządzenia spełniają normy bezpieczeństwa, a teren został ogrodzony i wyposażony w piaszczystą nawierzchnię. To kolejne miejsce w gminie Nowogrodziec, które sprzyja aktywności i integracji rodzin. I to już wszystko w dzisiejszym wydaniu lokalnych wiadomości Nowogrodźca. Dziękujemy, że byliście z nami. Bądźcie na bieżąco z tym, co dzieje się w naszej okolicy i pamiętajcie, to my wszyscy tworzymy tę gminę.